Tu, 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 tu. A nie, wait, czy ja odpaliłem streama? <clears throat> Muszę szybko jeszcze wejść na Twitcha. W takim bądź razie odpaliłem niechcący streama. Jakby ktoś chciał wiedzieć. Producent wideo. To tutaj usuń, tak. Dobra. Hej, cześć, z tej strony ja, Bobert. A właśnie, wait. Notat. Tu. Hej, cześć, z tej strony ja, Bobert. To jest mój kolejny odcinek z Welcome to Game 2. Ostatnio znaleźliśmy klucz. Kodzik. Nie wiem, cokolwiek to było. Dzisiaj postaram się więcej ich znaleźć i dzisiaj też będziecie widzieć prawdopodobnie, będę wam też notatki normalne pokazywać, a do swoich też będę zapisywać informacje. Będę miał dwie notatki w grze, dwa notatki, dwie notatki, nie wiem, w grze i osobnie na moim kompie. Chcę sprawdzić tylko, czy ten typ jeszcze jest tutaj. O, tu dalej jest. O kurwa. Okej. Wheat post. A nie, tu już byliśmy. Nie, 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 nie. Już sram, wiecie, ja już sram, ja już po prostu sram. Tu nic nie było, nie? Mam wszystko na maksa, mam wszystko na maksa. Nie, no tu nic nie ma. W chuj sram. Pomocy. Deep weed.
Nie, nie, nie. A, wyłączę sobie światło profilaktycznie. Nie słyszałem nic. Ale to mnie niepokoi właśnie, że nic nie słyszałem. Wait, tutaj dam jeszcze tak dla bezpieczeństwa to, żeby się wszystko ładnie nagrało. Żebym miał każdy dźwięk. Postaram się dzisiaj grać mniej jak cipka, ale to jest... Ja nie. Już mam gęsią skórkę, typie.
I'm coming for you.
What? Halo? Ej, ja nie mogę teraz zrobić escape. Okej. Co mam teraz zrobić? Ja nie jestem w tym... Nie, ja chyba, to trwa 5 minut dopiero, halo, ja to... O. Ja mam znaleźć 8 kluczy. Znalazłem jedno. To jest 1000 razy gorsze niż dwójka. 1000! A nie! O nie! Zjebałem. Dobra, no to może zakończę ten odcinek. Dziękuję za oglądanie. Na razie, cześć.
Weźmy sobie do Diviki dwójki. Bathroom Camps. Jak tu nic nie będzie, to nie uwierzę w to. Nie wierzę w to, że tu nic nie będzie. Czy I come... Zastanawiam się w tym momencie, czy I coming for you to jest tylko prank? Czy... Jak to działa? Czarna książka. O! Witam. Słyszałem dźwięk. Spierdalać. Dziwi mnie, że jeszcze nie było czegoś takiego jak namierzanie. Wiecie. Tej dziwnej strzałki. A wiem, że jest w tej grze. Bo napotkałem się raz. E? Halo? Godzina minęła, prawda? Dobra, Eurofire 12. Forgive me. Wybacz mi. Profilaktycznie. Profilaktycznie wyłączamy. Nie słyszałem. Ale może zaraz usłyszę.
Ja sorry, że nic nie mówię. Stres.
Hide and seek, say I, to myself and step out of the dream of wake into the dream of sleep.
What? What? Co z hide and seekiem? What? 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 Panie, wypierdalaj do lekarza astmatyka. Ma ci wyleczyć te płuca po tym paleniu ziół i tak dalej. Kurwa, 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 kurwa. Wyłączaj to. Jestem w dupie. Definitywnie. Już nie wiem, czy ja to słyszę w głowie, czy to w grze. Dobra. Tu się chyba wszystko nagrywa, nie? Przynajmniej powinno. Dobra. Ja mam nadzieję. A, my tu jesteśmy. Takie szybkie sprawdzenie, czy nikogo tam nie ma. Nie. Spierdalaj.
Mi się wydaje, że autor tej gry trochę znerfił też tę grę. Pod względem... Oj, nie. Pod względem... Ktoś tam mruczał i było takie... To wyłączam. Za dużo dźwięków naraz. Spierdalaj. Takie. Nie, dziękuję.
Откуда источник? Ты уверена, что он отсюда?
O ja pierdolę. O ja pierdolę. O. Coś się zepsuło. Halo?
Тут ничего нет.
Zepsuła się strona. Komputer. A nie wiem, kiedy mam włączyć światło. Utkaj pizdę. Okej. Ogólnie zauważyłem jedną bardzo ciekawą rzecz.
Ja nigdy nie jestem safe. W momencie, kiedy mam wyłączone światło, mogą mnie nadal namierzać. Namierzać. Co jest bezsensowne. To jest największym dowodem na to, że mogą mnie dalej namierzać, chociaż mam wyłączony komputer. Bo cały czas miałem praktycznie wyłączony komputer, a kiedy miałem włączony, patrzyłem cały czas na prawo. Jedynie kiedy mogli mnie namierzać, to jeszcze jak poszedłem do drzwi i się wróciłem. Ale przez ten czas powinienem widzieć ten znaczek. Chyba. To było dziwne akurat, nie, że oni mnie namierzali.
I'm coming for you.
Tkaj pizdę. Jebiesz. Nie przyjdzie, prawda? Nie, ja zaraz zostanę jumpscare, no kurwa, a ja tak dostanę jumpscare na ryj, że to jest szok. On nie przyjdzie. Czekam na save'a. Chuj, czekam na save'a. Poczekam na save'a. Niech mi się zapisze. No i kończę ten odcinek. Mam nadzieję. Nie mam czasu cokolwiek szukać. Co chwilę ktoś tutaj jest. Ja tu mówiłem, że coś tu znerfili, ani tu chuja znerfili. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. <clears throat> O.
Mam dopiero jeden kod. Guys. A jeszcze nic nie mam. Come on, save. Dude, please save. No wiem, ja jestem cipka. Chuj mnie to obchodzi, ta gra jest chujowa. Naprawdę. Ja myślałem, że jestem w stanie pograć w tę grę. Nie jestem w stanie. Wiecie, jeszcze jakby był jeden przeciwnik z tej dwójki, też bym dał radę. Ale ich jest dwóch. Ja wiem, że jak... I to jest właśnie to straszne, że jest dwóch. I wy możecie myśleć, że dwa, mało. W FNAFie jest ich czterech i tak dalej, nie? Ale to nie jest tak mało. W dwójce było ich czterech, ale to nie było dużo. Bo to jest zupełnie inna technika grania. Tu nie wiem, kiedy mogę zapalić światło, a kiedy nie. Mogę tylko przypuszczać. To jest to straszne. Nie wiem, który dźwięk kiedy jak działa. Mogę być namierzany. W ogóle. Tysiąc różnych rzeczy. Save. O mój Boże, dziękuję. Dobra. Ja naprawdę może wyglądam na takiego, który nic nie robi w ogóle. Ale naprawdę to jest tak stresujące. O.